Lecę.
Byczek,
Dobra, Nikola, Nikola, chodź tu.
A ty idziesz spać?
Jo, ja lecę spać, słuchaj.
Ty kurwo jebana!
Siema, kurwa.
Siema, śmieciu.
Aha. Gdzie jedziemy?
Na dupy. <laughs> Jedź na Casablankę, na Casablankę, na Casablankę.
Okej. Casablanca, Casablanca,
Mógłbym zrobić o tym film.
Coś tam dalej.
Wasza policjantka do mnie tak podchodzi,
Co było?
robi coś takiego i mówi, aha, ciekawe. Co wy tak możecie sprawdzać?
Aha, ciekawe.
No.
Ale dobra.
Nie wiem, mogę lecieć?
Aha, dobra, to ja się z nią gdzie indziej spotkam.
Dzięki, trzymaj się.
Dobra.
Gdzie się spotkasz?
Na mieście. Nie no, żartuję. A to Mia Black, kadetka, 119 numer odznaki. Ona jest kryminalistą, jak coś, chodzi zamaskowana.
Ktoś taki w ogóle jest?
Napady robi.
Ja pierdolę, ktoś taki w ogóle jest? No nie, no nie będę, nie. Nie. Kurwa!
O kurwa, Rocket League.
O,
Można też w Rocket League'a?
A to BH, kurwa, to zwierzyniec, ja pierdolę. No zostawcie go, zjeby. No zostaw go. Zostawcie,
Ej, można też Rocket League'a?
Nie, zostaw ziuta, zostaw ziuta, zostaw ziuta. No zostawcie mojego ziuta, kurwy. Dobra, strzela. Ej, a co jak tego strzelić? Tamtego Zostaw go, zostaw, zostaw, zostaw. O kurwa, trzech ziutów!
Trzech ziutów.
O, już dwóch.
Już dwóch.
Siema, ziut.
Chuj.
O, już jeden. Siema, łysy, chodź, chodź, łysy.
Dawaj, dawaj z kapelusza.
Chodź.
się nie pierdoli.
O, o.
Chodź, łysy.
Co tam?
Zostaje.
Chodź, łysy.
A gdzie idziemy?
Chodź. Na cukierki, chodź.
No ale to daj cukierki.
Kurwa! Mówię, chodź to.
No to chodź.
Nie no, kurwa, stój!
No to mam misia i stoimy.
Patrz, podnoszę cię.
Akceptuję.
<laughs> Git, mamy ziuta, <laughs> jedziemy.
Siema, ziutek.
Siemano, ej, kurwa. Dajcie mi kasę.
<laughs>
Nie mam.
No ale drobniaka jakiegoś.
Jaki kurwa? Jaki jebaniec! Dajcie kasę!
Masz.
Dobra, piątak pasuje.
Na zdrówko.
O, dziękuję bardzo.
<laughs> Kurwa.
Chłopaki, ale ja muszę umierać.
No.
Tak for fun.
Nie, no dogadajmy się. Biznes zrobimy.
No nie, no nie, nie, nie.
Ty...
Oddam wam pieniądze.
<laughs>
<laughs>
O patrz, widzisz tą szczotkę?
Jesteś nim kurwa idzie.
No.
Będziesz kurwo szczotkował.
Jak se wsadzisz cały ten kij w dupę, to jesteś wolny.
No to ja nie zmieści się.
No to masz takie zadanie.
Żebyś
Nie, to ja mogę tu posprzątać.
Chodź, czekaj. Dobra, no to wkładaj sobie kija w dupę.
Ja wolę skrzynkę wziąć.
No to weź skrzynkę.
A macie wędkę.
Tak kurwa, mamy wędkę. A właśnie, chwila, bo to musi być ta część gangsterska.
Ja pierdolę. <laughs>
Podnoś kurwa to!
Co mam podnieść?
Noś!
Co mam podnieść? Co? Na co patrzymy?
Podnieś miotłę i wsadź kij w dupę. I wsadzić sobie kija w dupę.
A chcesz? Ja mam owłosioną dupę.
Nic w czym to ci nie przeszkadza, więc dynamiki, kurwa.
No chcecie patrzeć na moją dupę owłosioną?
I to nie przeszkadza. Nie pierwsza i nie ostatnia.
Podnoś kurwa tą skrzynkę, bo ci wyjebie.
A to skrzynkę.
No.
A skrzynkę możesz sobie podnieść.
A mogę ją wziąć? Że wziąć?
Ta.
A ja chcę tą rurę jednak.
Nie, masz kurwa skrzynkę podnieść.
Ej, zrobimy z niej telefon.
Rura to nieważne kto.
No kto?
<laughs>
A, tata. Kurwa.
No kurwa, szybciej, bo czasu nie mam.
Co? No to chodź.
No, podnosisz czy nie?
Co mam podnieść?
Skrzynkę.
A oczywiście, już podniosę.
No to podnoś. Wiesz, że ty strzeliłeś, nie?
No?
Wiesz, co się stanie, jak to psy wiadą.
Szynkę.
Jak coś to ma skrzynkę. Jak coś to on tutaj tylko pracuje.
No, tego.
A ta. A kosa i klama to tylko rekwizyty do filmu.
Dokładnie.
Powiemy, że to jebła po prostu rura tu.
Tak. Dobra.
Co on ma zaraz zrobić, kurwa?
Gdzie ja mam skrzynkę? Wziąłem ją i nie mam.
<laughs>
O, dobra, idziemy?
No. Chodź, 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 chodź.
No. Auto wam naprawić.
Do bagaja wskakuj.
Jak?
No normalnie, otwórz sobie bagaj i zeskocz.
Ja mam skrzynkę, ty mi otwórz.
Dobra, otwieram ci bagażnik. No włazisz tam.
No i co dalej?
A wpierdalaj do bagażnika.
No wchodź do bagażnika.
No nie da się.
No wejdź do bagaja.
No wchodź do bagaja.
A, kurwa, dobra, tak jest. <laughs> Nie widziałem tego.
I gdzie my teraz jedziemy?
Na budowę.
No dobra.
Uff. Dobra, otwieram ci bagażnik.
O, halo.
<laughs> Ostatnie słowa.
Co z nim?
O halo! <laughs> Słyszałeś te ostatnie słowa? O halo?
No.
<laughs> Ziomuś. Ej, ziomuś.
Halo?
Ej, ziomuś, ziomuś, ziomuś.
Chamy, kurwa.
No, no, no.
Chcesz kupić dragi?
Niestety już kupiłem od kogoś, który mnie skamował. Nie dał mi broni.
Co?
Chcę dragi sprzedać, a nie klamę.
Tego... Aha.
Chcesz kupić dragi?
Nie. A znasz tego gościa z tego BMW?
No.
Nie.
Gdzie on obecnie jest?
Łysy spod ósemki.
Jeszcze raz?
Łysy spod ósemki.
Aha.
No.
Dobra, ja do jego samochodu to przecież mu oddam.
Dobrze, dobrze. Trzymaj się.
Ja pierdolę.
<laughs> Że taki stary gościu, kurwa.
Jego samochodem to chociaż mu oddam.
Nie wiem.
Bierzesz tam jakiej nie ruchasz.
O kurwa.
O! Stój, stój!
Pierdol się to Crips.
Nie!
A to nie są ci cripsi.
Zawracaj. Zawracaj.
Pierdolają.
Ej, yo, bro! Crips for life! Yes! Crips for life!
Kurwa. <laughs>
Kurwa. Posiadł.
Crips for life, stary!
Dokładnie.
Crips for life!
Yeah.
Crips for life, yes, bro.
Co jest kurwa?
Co jest, kurwa?
Bluc autobus kurwa.
Co jest kurwa? To ten!
Gonimy.
Wysiadek.
O kurwa.
Gońcie go, panowie! Kurwa, gońcie go!
<laughs>
Gonisz, szmatę.
No proste, rozjebać go?
Gonimy, gonimy! Ale debil.
Ej, będzie jak chuj stary.
<laughs> Się papa się... Pierdalają się na dwie fury w niego, kurwa.
No kurwa, co za to kasy otworzyć?
Co ty robisz?
No ja... Dobra, les tak.
Czemu mu w głowę nie strzelicie po prostu?
Nie mamy klam.
<laughs> No, w tym problem.
Ej, bo oni klamnie mają. Pomóc im? <laughs> Trzymaj, stary, nie musisz dziękować.
Już tam nie.
No już się poddał, kurwa.